Siema, w tym filmie sobie zabijam gości bez bani. Ogólnie śmiesznie, śmiesznie kurde wyszła jedna akcja, więc sobie ją zobaczcie. Jak przekopałem chłopów jeden na dwa bez bani i to co, zapraszam do oglądania.
Ale fart.
Jebany kurwa kastrat jebany z tych mi się wpierdala na ryj, jebany śmieć, bo mnie widzi bez, bez bani pierdolonej. I jakiś...
Zerwał cię?
No nie, ale w kur jeszcze mu... Czaisz, że ten chłop mu jeszcze pomaga?
A, chłop odjebany. Ale no bo chłopie pierdala.
Dobra. Już twoja kolej.
Jem koksa do niego.
Dobra, chodź, równy teren.
Chuj w dupę.
Dobra.
Polizał! Co za gówno. Dobra, wyszłam, mamy to. A to trzeba mieć farta, nie? Chłop z na, dwa razy na pół. Mi ucieka.
Chłop zmienia... Nie, no co jest?
Hmm.
Ja bez bani chłopa biję, on zmienia sobie seta.
<laughs> No ale szmata. E, przyjdziesz mi pomóc? Bo ja mam loła i chłop się chce ze mną bić.
Ciężko, nie dam rady, czekaj.
Dobra. Polizał!
Co? I chłop mi ora? Nie no.
S- Czyli tam, dobra, biegnę w tamtą stronę. Złapię go chyba. Elo.
Daj mi go zabić.